Witajcie moi drodzy, z tej strony Dorian, to jest kanał Żołnierz Chrystusa. Dziś wchodzimy w nowy rok i mam nadzieję, że ten rok, który przeminął, rok 2025, był dla Was dobrym rokiem. Dobry rok oczywiście nie oznacza tego, że nie będziemy przechodzić przez trudności, że nie będzie w nim wyzwań, że nie będzie cierpienia, dlatego że cierpienie, trudności, wyzwania, wszystko to jest elementem chrześcijańskiego życia. Natomiast my możemy zdecydować, czy będziemy przechodzić przez te rzeczy o własnych siłach, czy też będziemy przechodzić przez to wszystko z Bogiem. I jako że wchodzimy w ten nowy rok, w 2026, chciałbym przekazać Wam kilka słów zachęty, kilka wskazówek dotyczących tego, w jaki sposób sprawić, żeby ten nadchodzący, następny rok był dobrym rokiem. Dlaczego tak naprawdę postanowienia noworoczne nie działają? Dlaczego tak jest, że nic w Twoim życiu przez ostatni rok się nie zmieniło albo zmieniło się bardzo mało? Więc jeśli chcesz posłuchać, co mam do powiedzenia, to zapraszam. Chciałbym na początku powiedzieć o takim zjawisku, które jest widoczne zwłaszcza na amerykańskim YouTubie. W Polsce raczej nie mamy z tym problemu, mamy problemy z innymi rzeczami. Mianowicie jest to oczekiwanie na tak zwane słowo od proroka, słowo prorocze na 2026 rok. Co roku amerykański YouTube zalewają tak zwane słowa prorocze na kolejny rok. I w większości jest tak, że ludzie wysłuchując tego, co Bóg będzie czynił, wysłuchując tego, jakie rzeczy będą się działy, czekają biernie i myślą po prostu, że błogosławieństwa spłyną na ich życie. Nie robią kompletnie nic, oczekując biernie po prostu na jakieś suwerenne Boże poruszenie i na to, że nagle coś w magiczny sposób zadzieje się w ich życiu. I na koniec roku oczywiście jest zawód, na koniec roku jest oczywiście rozczarowanie, dlatego że większość z tych rzeczy oczywiście nie ma miejsca, dlatego że Boże obietnice, nawet jeśli Bóg przemawia przez proroka na temat tego, co nadchodzi, co może się zadziać w czyimś życiu, jest to wszystko warunkowe. Weźmy sobie na przykład Księgę Joela, 3 rozdział, gdzie jest napisane, że kto jest słaby, niech powie, jestem mocny. Więc jeśli chcesz być mocny, musisz z wiarą mówić, jestem mocny. Więc widzimy tutaj warunek. Jeśli zdecydujesz się zamknąć swoje usta, jeśli będziesz tylko narzekał, jednocześnie będziesz oczekiwał, że Bóg w jakiś sposób suwerenny ciebie wzmocni, to najprawdopodobniej nic się nie wydarzy. My musimy współpracować z Bogiem. Tutaj nie ma miejsca na bierność. Ja rozumiem, że w niektórych przypadkach Bóg może suwerennie działać, ale jeśli chodzi o dziedziczenie Bożych obietnic czy branie w ich posiadanie, Wymaga to naszej współpracy z łaską Bożą. Wymaga to naszej współpracy z Słowem Bożym. Więc jeśli chcemy, aby cokolwiek się zmieniło w naszym życiu w tym nadchodzącym roku, musimy podjąć decyzję, że będziemy współpracować z Bogiem. Musimy podjąć decyzję i to jest, jeśli chcesz, przyjmij to jako słowo prorocze do swojego życia. Musisz zasiać dobre ziarna. To jest uniwersalna zasada Boża, która mówi o tym, że to, co zasiejesz, to zbierzesz. W liście do Galacjan czytamy takie słowa: nie łudźcie się, Bóg nie da się z siebie naśmiewać. Co bowiem człowiek sieje, to też będzie żąć. Bo kto sieje dla swego ciała, z ciała żąć będzie zniszczenie. Kto zaś sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. I co to oznacza, że jeśli będziemy zasiewać do naszego ciała, będziemy żąć zniszczenie? Nie chodzi o to, że Bóg cię zabije. Nie chodzi o to, że Bóg ukara cię jakąś chorobą. Chodzi po prostu o to, że różne dziedziny w twoim życiu będą zniszczone, będą w rozsypce. Że nie będzie to funkcjonować tak, jak powinno. Jeśli będziesz siał ziarna lenistwa, jeśli nie będziesz zasiewał swojego serca Słowem Bożym, jeśli nie będziesz wykorzystywał swojego czasu, żeby poznawać Słowo Boże, to to, co będziesz żął do swojego życia, to zniszczenie w różnych dziedzinach swojego życia. Dlatego, że nie napełnianie się Słowem Bożym zawsze prowadzi do tego, że człowiek w jakichś różnych dziedzinach swojego życia zaczyna żyć nie tak, jak powinien, tworzy się zamieszanie i niestety to, co ściągamy do swojego życia, to jest przekleństwo. Nieposłuszeństwo względem Słowa Bożego zawsze rodzi przekleństwo, natomiast posłuszeństwo zawsze rodzi błogosławieństwo w naszym życiu. Więc jeśli chcesz, aby ten nadchodzący rok był dobrym rokiem, musisz zdecydować się na to, że będziesz siał dobre ziarna. Jeśli chcesz widzieć, aby ludzie nawracali się wokół ciebie, musisz zasiewać w nich ziarna Ewangelii. Jeśli chcesz, żeby jakaś cecha twojego charakteru uległa przemianie, nie podejmuj setek różnych wyzwań, budowania nawyków, aby tą cechę zmienić. Przyjmij do swojego życia to, co trwale i skutecznie może przemienić tą twoją cechę charakteru, czyli Słowo Boże, bo o tym mówi list Jakuba. I to jest właśnie powód, dla którego większość postanowień noworocznych nie działa, dlatego że są one oparte na sile ludzkiej woli, że są one podejmowane wskutek emocji chwili. Niezmieniana jest tożsamość, człowiek nie poddaje się pod działanie Słowa Bożego, ale poddaje się pod działanie swojej człowieczej woli. Dlatego bardzo często to nie działa. Trwała zmiana przychodzi poprzez przyjęcie Słowa. List Jakuba mówi nam o tym w taki sposób. Odrzućcie więc wszelką plugawość oraz bezmiar zła i z łagodnością przyjmijcie zaszczepione w was słowo, które może zbawić wasze dusze. I nie chodzi oczywiście tutaj o zbawieniu jako o życiu wiecznym. Chodzi o ratunek twojej duszy, chodzi o to, co jest w tobie jeszcze nieprzemienione, dlatego że na duszę składa się twój umysł, twoja wola, twoje emocje. I po tym, kiedy Bóg ciebie zbawia, po tym, kiedy masz już to życie wieczne, masz tą obietnicę życia wiecznego, zamieszkał w tobie Duch Święty, ta część naszej istoty, czyli nasza dusza, musi ulec przeobrażeniu, musi ulec metamorfozie. Nasz umysł musi ulec metamorfozie. Mówi o tym też list do Rzymian, żebyśmy przemienili swój umysł i tam jest użyte to greckie słowo oznaczające metamorfozę, czyli kompletną przemianę swojego umysłu. Więc jeśli chcesz, aby twoja dusza uległa przemianie, czyli w tym przypadku twoje emocje, twój umysł, twój sposób myślenia, musisz przyjąć do swojego życia Słowo Boże. Musisz je zasiać i musisz pielęgnować to Słowo Boże w twoim wnętrzu. I może też być tak, że przez długi czas nie zobaczysz, że to Słowo zaczyna wydawać jakieś owoce. Możesz nie zobaczyć, że ono kiełkuje, dlatego że tego się nie widzi, tego się nie czuje. Ty przez wiarę decydujesz się zachowywać Słowo w swoim sercu i o tym mówi również Jezus w Ewangelii, że z ziarnem Słowa Bożego, ze Słowem Bożym, z Królestwem Bożym jest tak, że człowiek śpi, czy wstaje, czy normalnie funkcjonuje, ziarno rośnie, a on nie wie jak. Ty nie wiesz, w jaki sposób to się dzieje. Natomiast to się dzieje. Musimy uznać to przez wiarę, że to się dzieje, aż w pewnym momencie przychodzi przełom i jakaś dziedzina w twoim życiu zaczyna się przeobrażać, bo to słowo w końcu zaczęło kiełkować. To wymaga czasu, to wymaga stworzenia odpowiednich warunków w twoim sercu, to wymaga cierpliwości. Więc jeśli zdecydujesz się zachowywać słowo w swoim sercu, zobaczysz trwałą przemianę. Pamiętam taki moment z mojego życia, kiedy ja miałem problem z niecierpliwością, miałem problem z tym, że ludzie na przykład się spóźniali. Bardzo tego nie lubiłem, kiedy ktoś się spóźniał, więc zdecydowałem się to rozwiązać. Więc modliłem się i zachowywałem w swoim sercu słowo z listu do Koryntian, gdzie jest napisane, że miłość jest cierpliwa. I kiedy modliłem się tym słowem, kiedy zachowywałem je w swoim sercu, po kilku tygodniach zauważyłem, że przestałem mieć z tym problem. Zauważyłem, że ja już nie reaguję frustracją na to, że ktoś się spóźnia, że ja stałem się osobą cierpliwą, bo pozwoliłem, aby to słowo wykonało we mnie pracę. Więc jeśli chcesz trwałej przemiany w jakiejś dziedzinie swojego życia, przyjmij do tej dziedziny twojego życia słowo. I bardzo ważne jest, aby być takim człowiekiem, który usiądzie na spokojnie i porozmyśla nad tymi dziedzinami naszego życia, które od lat są takie same. Nie oczekuj, że Bóg w suwerenny sposób coś zmieni. Tak nie będzie, dopóki ty nie podejmiesz działania.
Już dzisiaj podejmij działanie, podejmij decyzję, że zdecydujesz się zasiać dobre ziarna do tej dziedziny twojego życia, która nie jest w tobie Chrystusowa, a gwarantuję ci, że na koniec 2026 roku zobaczysz cuda, że zobaczysz naprawdę trwałą przemianę. Więc musimy jako ludzie zrobić sobie taki wewnętrzny wgląd w to, co w nas jeszcze nie jest Chrystusowe. Ja mówię o tym, że dobrze jest mieć wizję do różnych dziedzin naszego życia. W Księdze Przysłów w 28 rozdziale czytamy, że gdy nie ma wizji, lud ginie, ale kto przestrzega prawa, czy też kto zachowuje słowo Boże, ten jest błogosławiony. W innych tłumaczeniach możecie mieć w tym fragmencie, że gdy nie ma proroctwa, natomiast to słowo proroctwo, wizja, to jest greckie słowo hazon, które oznacza objawienie, widzenie, które oznacza wizję. Więc dobrze jest mieć wizję do każdej dziedziny swojego życia. I nie mówię tutaj o jakichś marzeniach czy planach egoistycznych dotyczących tego, co sobie nie kupisz, czy jak wspaniałych rzeczy nie dokonasz, dlatego że taka wizja powinna pochodzić ze Słowa Bożego. Więc zastosuj się do słowa jak do lustra, czyli przejrzyj się w nim jak w lustrze. Zobacz, jakie rzeczy w twoim życiu są nieprzemienione. Zobacz, co w twoim życiu nie wygląda tak, jak powinno, a następnie miej wizję na zasadzie tego, że spojrzysz na to z perspektywy Słowa Bożego, na tą dziedzinę swojego życia. Czyli jeśli brak ci cierpliwości, to słowo na temat cierpliwości, słowo w Biblii na temat cierpliwości będzie dla ciebie jak lustro. Zobaczysz, okej, Boże, czyli Ty chcesz, żebym był cierpliwy. Twoje słowo mówi o tym, że Twoja miłość zamieszkała we mnie, a Twoja miłość jest cierpliwa, więc ja w takim razie stanę się człowiekiem cierpliwym. I rozmyślaj o tej cierpliwości i zachowuj to słowo w swoim sercu i dziękuj Bogu za to, że uczynił cię człowiekiem cierpliwym, dlatego że zmiana, ona zawsze przychodzi w wyniku zmiany nie nawyku, ale tożsamości. Najpierw musisz siebie zobaczyć jako człowieka cierpliwego, jako człowieka łagodnego, jako człowieka pełnego pokoju, pełnego miłości. Zobacz to oczami swojej wiary. Zachowuj to słowo. Dziękuj Bogu, że On chce cię taką osobą uczynić. Dziękuj Bogu za to, że On już czyni cię taką osobą. Pozwól słowu wykonać pracę, a ono je wykona. Ono jest skuteczne. O tym mówi list do Hebrajczyków, że Słowo Boże jest żywe, jest skuteczne, jest ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. I ono ma moc zbawić twoją duszę, czyli uratować, przeobrazić te dziedziny twojego życia, które nie są Chrystusowe, nie są w tobie na obraz i podobieństwo Boże. To jest jedyny skuteczny sposób na Zmianę. I kiedy modliłem się o to słowo i gdy rozmyślałem o tym, przyszły mi takie myśli, którymi chcę się z wami dzisiaj podzielić. Kiedy nie ma wizji, więc kiedy nie masz wizji do jakiejś dziedziny swojego życia, nie ma planu. Nie masz planu. Kiedy nie masz wizji, nie masz żadnego planu. A kiedy nie ma planu, nie ma dyscypliny. Kiedy nie ma dyscypliny, to nie ma w twoim życiu rozwoju. A gdy nie ma rozwoju, to jest po prostu stagnacja. To kończy się kolejny rok i ty jesteś w tym samym miejscu. Nic nie dzieje się samo w naszym duchowym życiu. Człowiek Boży, człowiek wierzący powinien widzieć w swoim życiu rozwój. A ten rozwój jest możliwy poprzez posłuszeństwo Słowu, poprzez stanie się wykonawcą, a wykonawca, o tym mówi list Jakuba, to jest ten, który zachowuje je w swoim sercu. Ten jest wykonawca, czyli niekoniecznie nawet wykonawcą jest ten, który idzie i bezmyślnie robi, ale ten, który zachowuje je w swoim sercu, pozwala, aby to słowo wykonało w nim pracę, aby go przemieniło. Więc musimy jako ludzie wierzący, jako dzieci Boże poczynić jakikolwiek wysiłek ku temu, aby tą zmianę uczynić i to nie ma nic wspólnego z siłą twojej woli, z tym, że ty zepniesz pośladki i postanowisz teraz zmienić coś, co już od 5, 10, 15 lat nie udaje ci się zmieniać i masz nadzieję, że w końcu ten rok będzie przełomowy i to zmienisz. Zastosuj zasadę siania i zbierania. Zasiej dobre ziarna, pielęgnuj te ziarna, dbaj o nie, stwórz im odpowiednie warunki i zobaczysz, że one wydadzą plon. Zobaczysz, że one wydadzą owoc. Zobaczysz trwałą przemianę. Nie czekaj na jakieś suwerenne poruszenie Boga. Nie czekaj na to, że nagle w magiczny sposób coś się zmieni w twoim życiu bez zastosowania Bożych zasad do twojego życia. Boże zasady zawsze działają. Bierność, stagnacja, oczekiwanie na jakiś suwerenny ruch Boga jest po prostu naiwnością. Nie możemy robić w kółko tych samych rzeczy, spędzać kolejnego roku w taki sam sposób i oczekiwać, że w końcu w jakiś nadnaturalny sposób Bóg w jakiś suwerenny sposób uczyni coś w naszym życiu i przemieni je. Zastosuj Boże zasady. Zobaczysz efekty. Dlatego, że Słowo Boże zawsze działa. Wiem, że się powtarzam, ale wierzę, że to jest ważne. Wierzę, że wielu z Was musi to sobie uświadomić, że nic nie zmieni się w Twoim życiu, dopóki nie zdecydujesz się małymi krokami obsiewać swojego życia odpowiednimi ziarnami. Więc jeśli chcesz, potraktuj to jako słowo prorocze, dlatego że to jest Biblia, to jest Słowo Boże, więc ono jest słowem proroczym. Nie potrzebujemy specjalnego objawienia od jakichś proroków z USA czy z Afryki dotyczących tego, co się będzie działo.
Jeśli my nie postanowimy czegoś zmienić na zasadzie zastosować Bożych zasad, nie zmieni się kompletnie nic. To dlatego większość postanowień noworocznych nie działa. To dlatego jest tak, że większość osób jest taka sama. Mija 5 lat, mija 10 lat, mają te same problemy, powtarzają w kółko te same lekcje, powtarzają tą samą klasę, bo nie zdecydowali się odrobić zadania domowego, bo nie zdecydowali się zastosować Bożych zasad do swojego życia. Więc trzymajmy się tego, co mówi Słowo, a będziemy błogosławieni. Dlatego, że Słowo Boże jest skuteczne. Ono wystarczy. Więc tego Wam życzę w tym nadchodzącym 2026 roku, abyście byli ludźmi Słowa Bożego, abyście postanowili zasiać odpowiednie ziarna do swojego życia, a gwarantuję Wam, dlatego że to jest Słowo Boże, Bóg nie może kłamać, zbierzecie dobry plon na koniec 2026 roku. Jeśli jesteś osobą lękliwą, zasiej ziarna mówiące o odwadze. Jeśli jesteś osobą gniewliwą, zasiej ziarna mówiące o łagodności. Jeśli jesteś osobą chciwą, siej swoje finanse, bo to też są ziarna. Zacznij dawać, a twoje serce ulegnie przemianie i zobaczysz trwałą przemianę przychodzącą do twojego życia. To tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że to słowo chociaż w najmniejszym stopniu was zachęciło, czy też rozjaśniło wam pewne kwestie, zwłaszcza może dało wam odpowiedź na te pytania, dlaczego w moim życiu nic się nie zmienia. Więc to tyle. Zachęcam was z całego serca, żebyście udostępnili ten film. Życzę wam błogosławionego 2026 roku. Zostawcie komentarz również dla zwiększenia zasięgów tego materiału i dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawy, czy są jakieś dziedziny waszego życia, które uległy przemianie w waszym życiu w tym 2025 roku. Jeśli macie jakieś duchowe sukcesy w swoim życiu, podzielcie się. Natomiast jeśli ich nie macie, również się podzielcie. Jeśli nie wyszło coś w waszym życiu, podzielcie się tym, jeśli tym filmem otrzymaliście odpowiedź na pytania, które sobie stawialiście. Do zobaczenia w 2026 roku. Z Panem Bogiem.